W zadaniu siódmym będziemy mieli podać wszystkie pary liczb naturalnych, które najpierw spełniają to równanie, no a później to samo wykonamy sobie dla tego równania, które mamy po prawej stronie. No to zobaczmy. Nas interesują liczby naturalne, czyli wypiszmy sobie kilka tych pierwszych liczb naturalnych, czyli mamy tak 0, 1, 2, 3, 4, no i tak dalej. No i teraz tak, skoro my wiemy, że zarówno x, jak i y ma być liczbą naturalną, czyli powiedzmy ja sobie w miejsce x podstawię 0. I co się wówczas będzie działo? Jaki będzie y obliczmy. Czyli mamy tak, w miejsce x 0, czyli mamy 0 plus 3y, no bo y nie znamy, równa się 9. No czyli oczywiście 0 plus 3y to 3y. Następnie obie strony dzielimy przez 3, czyli y jest równy 3. Czyli dla x równego 0, y jest równy 3. No i zarówno 0, jak i trójka są liczbami naturalnymi, a więc to będzie nasze pierwsze rozwiązanie, to będzie pierwsza para liczb. No dobra, teraz sobie podstawmy w miejsce x jedynkę. No to gdy mamy jedynkę, to mamy tak 1 plus 3y równa się 9. Następnie 1 przeniosę na stronę prawą, czyli 3y równa się 9 odjąć 1, czyli 8. No i obie strony dzielimy przez 3, czyli y to 8 trzecich. No i oczywiście, jeżeli chodzi o x, no to jedynka jest liczbą naturalną. Natomiast y to jest 8 trzecich, a to liczba naturalna nie będzie, czyli tego pod uwagę nie bierzemy. No to teraz sobie podstawmy w miejsce x dwójkę. No i tak będziemy robili po kolei. Czyli mamy tak, 2 dodać 3y równa się 9. Przeniesiemy dwójkę na prawą stronę, czyli 3y równa się 7. Dzielimy przez 3, czyli mamy 7 trzecich, czyli 7 trzecich to też nie będzie liczba naturalna. No to lecimy dalej, teraz trójka. Czyli dla x równego 3 mamy 3 dodać 3y równa się 9. Przenosimy trójkę na stronę prawą, czyli 9 odjąć 3 to będzie 6 i dzielimy przez 3, czyli y jest równy 2. Tak, 6 na 3 to dwójka. No i zauważcie, że tutaj faktycznie otrzymamy dwie liczby naturalne. No to zobaczmy dla czwórki. Czyli gdy x będzie równy 4, to mamy, tutaj jeszcze troszkę wyżej, 4 plus 3y równa się 9.
Zapiszmy sobie, czyli czwórkę przeniesiemy na prawą stronę. No i tak, 9 odjąć 4 to 5, dzielimy przez 3, czyli otrzymamy 5 trzecich. No i to nie będzie liczba naturalna. No to popatrzmy na piątkę. Mamy zatem 5 dodać 3y równa się 9. Piątkę przeniesiemy na prawo, czyli 3y równa się 4. Dzielimy przez 3 i mamy 4 trzecie. To nie jest liczba naturalna, czyli ta para liczb odpada. No to jeszcze sprawdźmy szóstkę. Czyli mamy tak, 6 plus 3y równa się 9. Przeniesiemy szóstkę na prawą stronę, czyli 3y to będzie 9 odjąć 6, czyli 3. Obie strony dzielimy przez 3, czyli y jest równy 1. No i jak najbardziej to nam odpowiada, bo tu mamy szóstkę, tu mamy jedynkę, czyli to będzie kolejna para liczb. Następnie możemy sobie wybrać jeszcze siódemkę, tak, bo skończyliśmy na szóstce. No dobra, gdy mamy siódemkę, to mamy tak, 7 plus 3y równa się 9. Przeniesiemy na stronę prawą, 9 odjąć 7 to 2, czyli y to 2 trzecie. To nam nie pasuje. Podobnie będzie z ósemką, czyli x równa się 8. No to mielibyśmy 8 plus 3y równa się 9. Przenosimy, czyli 3y to będzie 1, dzielimy przez 3, czyli y to 1 trzecia. No i kolejnym x byłaby dziewiątka. No ale zobaczmy na górę. Gdybyśmy pod x tutaj jeszcze sobie mogli podstawić dziewiątkę, no to wtedy ile musi być równy y? No oczywiście y musiałby być równy 0. Możemy to także policzyć. Może zróbmy to nawet tutaj wyżej. Czyli mamy tak, 9 plus 3y równa się 9. Przeniesiemy dziewiątkę na prawą stronę, czyli 3y to będzie 9 odjąć 9, czyli 0. Dzielimy przez 3, czyli y równa się 0. No i gdy x jest równy 9, y jest równy 0, czyli to będzie kolejna para liczb. No i sobie wypiszmy wszystkie możliwości, czyli mamy tak, x równa się 9, y równa się 0, czyli z tego otrzymamy parę liczb 9, 0. Następna para liczb mamy tak, 6, 1, czyli to też sobie zapiszmy. Lecimy dalej, mamy 3, 2, Tutaj zapiszemy i chyba jeszcze jedna była. Sprawdźmy tak. X mógł być równy 0, y wtedy 3. 0 oraz 3. Czyli mamy cztery pary takich liczb. Ja tutaj skończyłam na dziewiątce oczywiście, no bo gdybyśmy pod x podstawili 10, zobaczcie, to 10 plus 3y, no nie ma tutaj takiej możliwości, no bo gdybyśmy tą dychę przenieśli na stronę prawą, to byśmy otrzymali na pewno wynik ujemny, a my wiemy, że liczba naturalna ujemna być nie może. Dokładnie to samo trzeba byłoby zrobić sobie tutaj, czyli musimy w ten sposób dobierać nasze x, żeby później z tymi y spokojnie móc sobie to policzyć. Czyli tak, dla x równego 0 będziemy mieli 5 razy 0 to będzie 0, 0 plus 2y to 2y, 2y równa się 19, dzielimy przez 2, czyli y to 19 drugich, czyli to nam nie pasuje. Dla x równego 1. 5 razy 1 to będzie 5, plus 2y równa się 19. Piątkę przeniesiemy na stronę prawą, czyli może zapiszmy tutaj 2y równa się 14. Dzielimy obie strony przez 2, czyli y równa się 7. I to jak najbardziej będzie nam odpowiadało, tak? Będzie nam pasowało, bo obie liczby są naturalne. Teraz x jest równy 2. 5 razy 2 to 10. Dodać 2y równa się 19. 10 na prawo, czyli 2y równa się 9. Dzielimy przez 2, czyli otrzymamy 4,5, czyli ta dwójka nam nie pasuje. Teraz spójrzmy na trójkę. 5 razy 3 to 15, plus 2y równa się 19. Czyli 2y to jest 19 odjąć 15, czyli 4. Dzielimy przez 2, czyli y jest równy 2. No to nam odpowiada, bo obie liczby nam wyszły naturalne. Teraz x równy 4. Mamy zatem 5 razy 4, 20, plus 2y równa się 19. Czyli jeżeli przeniesiemy sobie tą dwudziestkę na prawą stronę, to mamy, że 2y jest równy minus 1, tak? Mamy 19 odjąć 20. Dzielimy przez 2, czyli mamy minus 1 drugą, czyli tu już nam się zaczęły liczby ujemne. Tak samo będzie dla x równego 5, 6 i tak dalej. Tutaj po prostu zawsze po prawej stronie otrzymamy liczbę ujemną. Tak więc wiemy, że to nie będą liczby naturalne. Tak więc tak naprawdę to równanie spełniają tylko dwie pary, czyli x równy 3, y2, bądź też x równy 1, y jest równy 7. No ale nas w zadaniu jeszcze pytają, czy istnieje para liczb, która spełnia oba równania. No to sprawdźmy, czy któreś się będą powtarzały. Czy powtarza się 3 oraz 2?
Tak, to się powtarza, bo mamy i tutaj, i tutaj. 1 i 7 nam się nie powtarza, czyli to oznacza, że para liczb 3 oraz 2, to jest nasz x, to jest y, będzie spełniała jednocześnie oba takie równania.